Każdy z nas otrzymał do przeżycia, do przebycia własną drogę, własne powołanie. Od wierności temu powołaniu zależy sens mego istnienia. Twoja chwała, a nasza zasługa na szczęście wiekuiste. Spraw, Panie, abym zrozumiał me powołanie na każdy dzień i daj mi Twą łaskę, abym mu był wierny. Słowa Jerzego Ciesielskiego.
Spotykamy się dzisiaj, aby podziękować i wręczyć nagrodę księdzu profesorowi Pawłowi Bortkiewiczowi za jego działalność na rzecz rodzin, promocji macierzyństwa, zwiększanie szacunku do rodzicielstwa. Jest to człowiek, który przez wiele, wiele lat chroni rodzinę, pokazuje wzorce, który utożsamiany jest z tradycyjną, spokojną, normalną wizją rodziny. I za to chcieliśmy mu podziękować, chcieliśmy przedstawić jego sylwetkę i też zachęcić przez to pokazanie tej sylwetki innych do odważnego głoszenia tych wartości.
Pan Adam Kisiel, który weźmie dyplom. Tu proszę o dyplom. Pan Wojciech Zięba, który weźmie ikonę. Pani Bożena Kawecka, która reprezentuje też Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka i w imieniu tych, którzy wspierają tę nagrodę, wręczy dwie książeczki księdza Machniaka. Bardzo proszę księdza laureata o podejście, no i odebranie tej nagrody.
Chcemy promować osoby, które działają na rzecz rodzin. Działają na rzecz rodzin rozumianych w sposób tradycyjny, zgodnych z duchem chrześcijańskim, prawem naturalnym i których jest większość w Polsce. Nie oszukujmy się, większość Polaków jest za tradycyjnym modelem rodziny. Natomiast obecna kultura, media, filmy, gazety, celebryci bardzo agresywnie promują patologię.
Dziękuję serdecznie.
A dzisiaj cieszymy się, że ksiądz profesor jest pośród nas i właśnie w charakterze laureata, właśnie dlatego, że możemy o nim powiedzieć obrońca ojczyzny. Ojczyzny, którą kocha jak matkę i dlatego to zatroskanie o wszystkie jej dzieci. Także te jeszcze nienarodzone, także te krzywdzone przez współczesne ideologie. Także te dzieci, które częstokroć traktowane są, strasznie nie lubię tego sformułowania, ale Państwo doskonale wiedzą, ono często pojawia się we współczesnej publicystyce. Ludzi tak zwanego marginesu, niepotrzebni, Ludzie, którym nie należy, nawet nie należy poświęcać zbyt wiele uwagi, bo są mało produktywni. Więc za tę działalność, księże profesorze, wielkie dzięki. W imieniu nas tutaj zebranych, archidiecezji krakowskiej.
Służba życia i służba drugiemu człowiekowi to droga do świętości każdego, każdego z nas. Przez ponad 40 lat mojej pracy kapłańskiej, około 30 lat pracy akademickiej, niezmiernie ceniłem i cenię spotkania z drugim człowiekiem. Tak przynajmniej uważam. Możliwość towarzyszenia człowiekowi w różnych sytuacjach życiowych. Z punktu widzenia duszpasterza, teologa, etyka mogę powiedzieć, że tematyka służby życiu i służby drugiemu człowiekowi stanowi kluczowy, wręcz temat konieczny w tej refleksji z punktu widzenia praktyki, jak i z punktu widzenia teorii. Żyjemy w czasach, w których osiągnięcia biotechnologii na poziomie genetycznym stanowią zupełnie nowe wyzwania dla ryzyka uprzedmiotowienia człowieka, potraktowania go jako surowca biologicznego. Żyjemy też w czasach, w których perspektywa sztucznej inteligencji ogólnej staje się tematem, przed którym przestrzegają ludzie dotychczas zaangażowani w jej rozwój, tacy jak Sam Altman czy Eliezer Yudkowsky, współautor niedawno opublikowanej książki pod wstrząsającym tytułem If anyone builds it, everyone dies. Jeśli ktoś to zbuduje, wszyscy zginiemy.
Ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz był wielokrotnie atakowany, czy przez środowiska skrajnie liberalne, czy przez media głównego nurtu za swoje wypowiedzi, za swoje postawy. Natomiast on się nie ugiął. I to jest niesamowite, że pomimo wściekłych ataków, często personalnych, często brutalnych, często nie przebierających w żadnych formach cywilizowanych, on dalej jest wierny prawu Bożemu, prawu naturalnemu i głosi szacunek, konieczność zwiększenia szacunku dla rodzin, prawa do życia, stałości małżeństwa, wierności małżonkom i jest w tym konsekwentny.
Wszak rodzina jest przyszłością świata. Przez rodzinę idzie przyszłość świata. Nagrodę Sługi Bożego Jerzego Ciesielskiego odczytuję jako zachętę do wysiłku w tym zakresie i przyjmuję ją z wielkim wzruszeniem, jako ogromne zobowiązanie, mając nadzieję, że choć w części podołam je podjąć. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu z całego